Witajcie na moim kanale. Dzisiaj zrobiłam taki filmik i właśnie przeszłam się na taką krótką, na taki krótki spacer i zapraszam do oglądania.
The afterglow of this daily war. I need so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while until the day moves over.
Wtedy, gdy nagrywałam ten filmik, dzwoniły dzwony z kościoła. Jak pamiętam, też w tamtym roku zrobiłam taki odcinek na takim spacerku, więc warto to powtórzyć.
Staying home, I need so much ground just to keep from floating. My love is roaring that heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let me lay here a while.
Okazało się, że gdy przechodziliśmy, zauważyliśmy plac Leonardo da Vinci. Były tam jego projekty, autoportrety oraz jego dzieła.
Go sober.
A teraz pokażę Wam zdjęcia, które zrobiła moja mama kilka dni temu. Bardzo dziękuję Wam za pooglądanie tego filmiku. Pa, pa! Życzę Wam miłego dnia! Sami możecie się przejść na taki spacer i zobaczyć, jakie piękne drzewa oraz kwiaty już są.
Sober.